Przepraszam Was najmocniej, kochani, musiałam dorobić drugą część, dlatego że po prostu kliknęłam nie to, co trzeba i za szybko mi się skończył film, więc no. A, no i zapomniałam dodać włosów. Tak, dodać włosów zapomniałam, a one wyglądają o tak. Są takie ładne, brązowe. O, trzeba tutaj, o. Tylko że jest problem, bo tutaj te włosy mamy, tylko że je by się tutaj przydało bardziej tak przykleić. Czekajcie. O, dobra, a jednak dobra, już działa. Działa, działa. Więc teraz możemy przyczepić opaskę. Jej, super. O, możemy przyczepić już opaskę. O, dobra. Mamy opaskę. Jej! Nie wyglądają te włosy najlepiej, no ale nie wyglądają też jakoś bardzo źle. O, no i wygląda super. I. Wygląda super z tyłu. Bardzo ładne włoski ma. Z przodu wygląda <laughs> troszeczkę ta grzywka, o, nie pasuje. O, no ale wygląda spoko tutaj. Okej, założymy sobie teraz